Jest. Lecimy. Co jest?
Yo, yo.
Jest?
Jest. <laughs>
Uuu, jest! Hej, hej, kochani. Mamy nadzieję, że w tym czasie pandemii macie się dobrze.
I zdrowo.
My się jakoś trzymamy. Udało nam się skończyć kolejne zadanie z naszej listy Challenge 21.
Było to zadanie numer 17, które polegało na zapoznaniu Laury z 21 roślinami i utworzenie zielnika z tego. Ale.
No, ale z racji, że samo utworzenie zielnika uznaliśmy za zbyt łatwe, podnieśliśmy sobie poprzeczkę i stworzyliśmy to w troszeczkę innej formie. Miejmy nadzieję, że Wam się spodoba. Zapraszamy!
Zapraszamy, oglądajcie dalej.
Pa! Szafirek, czyli w naszym zielniku. Nikt nas nie nominował, nie pytali nas o zdanie, nie walczyliśmy z cieniem mgły. Yo, yo, ziomale, tu Laurka w chmurkach, pochwalę się trochę, jednak nie obrosnę w piórka, to nie challenge 16, no właśnie, no właśnie, to zadanie z naszej listy, zadanie 17, rośliny i zioła. Wklejam do zeszytu, spokojnie, moje zioła nie pochodzą z przemytu, lecz z ogródka. Rosną na dzielni, zapraszam was kochani, oto mój zielnik, w moim zielniku jest roślin bez liku, tyle co u taty w aucie na liczniku, czyli dużo. Cisza przed burzą to grozi mandatem, więc lecimy z tematem. Bluszcz i czereśnia, natka pietruszki, klon i pokrzywa, co parzy w paluszki. O rany, o rany są także kasztany, choć mamy maj. Dziś egzamin odwołany, zamknięte przedszkola, uczelnie i szkółki. Mówią, że pandemia, ktoś pociąga za sznurki, ludzie chodzą jak w zegarku. Trybik przy trybiku, ja nie żyję polityką, pozostanę przy zielniku. Jest i truskawka, brzoza i brzos. U mnie nie ma lipy, mówię wam sztos. Szafirek.
Szafirek armeński,
Zrobiłam zielnik, będę gwiazdą na dzielni. Szafirek.
szafirek armeński.
Zrobiłam zielnik, będę gwiazdą na dzielni. W moim zielniku jest roślin bez liku, więcej niż rodzynek w babcinem serniku. Są i maliny, czyli witaminy, a najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny, czyli ja.
Laura Anna, czasem jestem słodka jak poranna kaszkamana, niech nie zmyli was mój uśmiech, bo potrafię być nasty, ukuć jak agres i ostrokrzew kolczasty. Jest także mniszek, mówię wam bez kitu, choć nie nosi sandałów i nie ma też habitu, bo to mniszek jest lekarski, co podobny jest do mleczy, lecz do rzeczy. Tylko jeden was uleczy, oba to chwasty, często rosną w kupie, ciężko się ich pozbyć jak wrzoda na dupie. Szafirek.
Szafirek armeński.
Zrobiłam zielnik, będę gwiazdą na dzielni. Szafirek.
Szafirek armeński.
Zrobiłam zielnik, będę gwiazdą na dzielni. W moim zielniku jest roślin bez liku, więcej niż jest słów w polskim słowniku. Dąb i rozmaryn, tuja i bazylia, czasami mi się marzy słoneczna Brazylia. Jednak zamiast samby i smaku mojito dziś za wyjście do parku muszę płacić myto. Zbierałam każdy liść skrzętnie przez cały rok. Może ktoś zna przepis na gumisiowy sok, koperek, kolendra, jest i tymianek, to nalewka babuni. Wypije cały dzbanek albo dzban. Śpiewał pan Duda, ale nuda. Niczym polska tiki-taka, gdy trenował Franek Smuda, choć nie pachnie saska kępa, w nozdrzach czuję zapach mięty, to skręty w niebo wzięty. Tak na wszelki wypadek nazbierałam też lawendy na komary. Nie do wiary. To, co dzisiaj w Polsce mamy, to są chyba jakieś czary albo kpina. Się wypina. Rząd mamy swąd prawie jak za Stalina, za maseczką absurdu. Mówią, że to COVID nie pomoże, płyn Lugola albo Wibowi tylko zioło.
I co? Są bunkry? Bunkrów nie ma. Ale też jest zajebiście.
Jeszcze będzie wesoło, dziś bez stafu nie da rady, ja spadam Bieszczady. Szafirek.
Szafirek armeński.
Zrobiłam zielnik, będę gwiazdą na dzielni. Szafirek.
Szafirek armeński.
Zrobiłam zielnik, będę gwiazdą na dzielni. Szafirek. Zrobiłam zielnik, będę gwiazdą na dzielni. Na dzielni. Na dzielni. Na dzielni.
Czy zagrożona jest także Polska? Ta odpowiedź na szczęście brzmi nie. Na terenie całego kraju nie ma zagrożenia.